Cześć, zacznę nietypowo. Czy widziałeś kiedyś wystawy psów? Zwróć uwagę na to, że każdy pies biorący udział w wystawie jest psem, który lśni. I ten jego błysk nie wynika z tego, że to jest taka sztuka, takie geny, tylko wynika to z tego, że ten pies ma zapewnione wszystkie składowe, które sprawiają, że on lśni, że on błyszczy, że on celebruje swój psi żywot. Czyli nie tylko ma dobrą karmę i dba się o niego fizycznie, ale też mentalnie, bo to widać po psie, czy jest szczęśliwy, czy nie. I tak samo po człowieku, a będę się koncentrował na mężczyznach, też widać, czy w jego życiu spełnione są wszystkie składowe tego, żeby był w pełni błyszczący, realizował się, czy brakuje jakiegoś składnika. I dzisiaj chciałem wziąć na tapet flirt. Dlaczego uważam, że każdy mężczyzna powinien mieć dostęp do flirtu, jaki wpływ ma to na jego zdrowie psychiczne, na jego aurę, na jego taki właśnie wygląd, że widać, że u niego jest wszystko super, że to jest szczęśliwy facet, który prosperuje, ma magnetyczną aurę, wszystko u niego jest ok. I dodatkowo chciałem jeszcze zawrzeć aspekt day game'u, czyli zapoznawania kobiet w dzień, żeby Ci udowodnić, że nie musi Ci wychodzić, żeby też stamtąd, przez samą praktykę, która nie doprowadza na razie Ciebie do efektów, czerpać właśnie to uczucie, bo flirtować przecież można, niezależnie od tego, jak się to potem skończy. Dlatego zapraszam Cię do tego, mam nadzieję, krótkiego odcinka. Na początek kilka słów o facetach, którzy mają powodzenie i otaczają się kobietami. Po nich widać, że ich energia jest lepsza, że się uśmiechają, że są zrealizowani, szczęśliwi, miło się na nich patrzy i mają taki magnetyzm, bo właśnie poprzez czerpanie takiego pierwiastka damsko-męskiego, jaki można czerpać poprzez flirtowanie z kobietą, dają pokarm dla swojej płciowości, jeśli, nie wiem, czy jest takie słowo, tak można to nazwać. Twoje ciało chce witaminy, składniki mineralne, białko, tłuszcze, węglowodany. Twoja dusza chce w pewien sposób też jakiejś realizacji, a ta twoja cała strona płciowa, seksualna też potrzebuje dostawać pewną karmę. I jedną z takich rzeczy, bez której żyją niektórzy faceci, jest energia seksualna, którą właśnie spija się, kiedy flirtujesz z kobietą. Bo możesz otaczać się kobietami i mieć z nimi mnóstwo relacji nieseksualnych, absolutnie nie o takim charakterze, i nadal będzie Ci tego brakowało. Nie czujesz się atrakcyjnym facetem, możesz zapomnieć, jak to jest nim być i całkowicie zaniechać swoją seksualną stronę, jeśli w ogóle nie wchodzisz z kobietami w relacje o charakterze takim partnersko-seksualnym, które gdzieś zaczynają się od flirtu. Dlatego właśnie Ja to kiedyś w Jak zdobyć dziewczynę, która Ci się podoba, pisałem. Tam była cała filozofia tego, dlaczego uważam, że mężczyźni z kobietami powinni zawierać relacje partnersko-seksualne, bo tylko w tych relacjach dostajesz właściwie całość, cały ten pakiet tego, co powinny dawać relacje z kobietami. Żebyś zdrowo funkcjonował, powinieneś mieć dostęp do tej energii. Niektórzy biorą tę energię ze związku, bo mają zdrową relację z partnerką i tam się uwodzą, tam flirtują i mają udane życie seksualne, więc jakby widać po tym mężczyźnie, że on dostaje to, co powinien, żeby zdrowo funkcjonować. W innym przypadku, jak ktoś jest singlem, musi to skądś brać, więc właśnie tutaj, tworząc te relacje partnersko-seksualne, po prostu flirtując, najprościej mówiąc, z kobietami, też dostaje tę energię. Bo żeby dostać tę energię, nie musisz dostać seksu. Ustalmy to. To jakby skonsumowanie kobiety zaspokaja coś w mężczyźnie, sprawia też, że jest mu łatwiej się skupić na pracy, bo te podstawowe potrzeby ma zaspokojone, ale to nie jest to samo. Nie trzeba się zaspokajać, żeby akurat tą energię dostać i tu płynnie przechodzimy do tego, co chciałem tu na początku powiedzieć, że praktykując uwodzenie kobiet, czy to w klubie, czy to na ulicy, po prostu podchodząc, wchodząc z nimi w relacje, dotykając ich w tych relacjach, patrząc im w oczy, uśmiechając się, prowokując w nich pobudzanie seksualne, jeśli w kobiecie to wzbudzimy, widzimy to w jej oczach, ona kieruje swoje myśli na nas, w pewien sposób puszcza strumień energii tej seksualnej do nas i ta energia krąży i nas ładuje. I zwyczajnie wychodząc na podryw, żeby kogoś zapoznać, nie musimy mieć z tego później randki czy jeszcze czegoś więcej, żeby wrócić w fajnych wibracjach. A ja generalnie zauważyłem, że faceci, którzy nie mają flirtu, nie mają z kim wchodzić w energię seksualną, są po prostu w marazmie, są we śnie i tracą swoje życie. Zauważcie, że jak macie dłuższy okres, w którym się nie dzieje nic, to znaczy, czyli nie macie dostępu do tej energii, no to jest mniej energii do życia, nie chce się nic robić, życie jest smutne, no to tak się nie da, to trzeba mieć do tego dostęp, żeby być zdrowym człowiekiem. To jest jedna ze składowych tego, żeby lśnić tak jak ten pies na wystawie. Żeby ta sierść błyszczała, żeby był uśmiech, wtedy ten facet ma to, czego potrzebuje do tego, żeby się realizować jak roślina, która naturalnie rośnie gdzieś w dżungli, ma tam idealny dla siebie klimat i ona wtedy jest piękna. Kupujemy taką doniczkową potem do domu, próbujemy zapewnić jej warunki i nigdy nie jest taka jak tam w naturze. A twoją naturą w tym świecie, w którym żyjesz i jednym z takich aspektów potrzebnych do życia męskiego twojego jest to, żeby flirtować z kobietą, żeby Czerpać energię seksualną, wymieniać się tą energią seksualną i przekładać ją na Twoje szczęśliwe życie, na Twoje zdrowie psychiczne. I pamiętajcie, że żeby mieć dostęp do tej energii, nie trzeba od razu kobiety zdobyć, bo wystarczy, że byłeś z nią w relacji, chociażby tej początkowej, tam gdzie ją zagadałeś parę minut.
Hej kochani, zdecydowałem się dograć jeszcze, już na etapie montażu filmu jestem, ale dograć końcówkę, dlatego że no, nie powiedziałem wszystkiego, co chciałem i mnie mierdzi. Więc powiem, bo wiem. Tak naprawdę chodzi mi tutaj o tę energię, która bierze się podczas wchodzenia w kontakt z osobą, która naprawdę cię stymuluje. I to jest tutaj kluczem. Są mężczyźni, którzy są w małżeństwach, którzy są w związkach długich i co nie znaczy, że oni mają tę potrzebę tego flirtu, tej stymulacji zaspokojoną, bo niejednokrotnie są z partnerkami, z którymi nie mają w tej relacji tej stymulacji. Oni mają stabilizację i świadomie wybrali taką drogę bycia z taką osobą, która ich nie stymuluje dostatecznie. Będą się wiecznie rozglądali za innymi dziewczynami, ale to jest życie. Z tym nie ma co polemizować, bo po prostu wystarczy się rozejrzeć wokół i to widać. Więc chodzi mi o to, że mężczyzna do takiego w pełni złapania powietrza potrzebuje czasami, najlepiej mieć jak najwięcej, poczuć właśnie tę inspirację, jaka bierze się z wejścia w relację o takim charakterze flirtującym z kobietą, która naprawdę na niego działa. I to jest kluczem. Ja dla przykładu powiem tylko tak szybko. Jakiś czas temu byłem w klubie, już po klubach nie chodzę, rzadko mi się tak zdarza. I no tu bardzo fajne, fajne rzeczy się działy, ale nie chcę o tym publicznie mówić, powiem tylko o jednej historii. Udało mi się wziąć na drinka dziewczynę, która moim zdaniem była najlepsza z tego ekskluzywnego warszawskiego klubu, bo jak ją zobaczyłem, to bym po prostu omdlał. Już odwykam od chodzenia po klubach i po prostu aż się pogubiłem, patrzę i mówię, Jezus Maria. Ale to jest cud, wszyscy faceci szczęki poopadały za nią, wodzą wzrokiem, po prostu no gwiazda, klasa, piękno, wszystko po prostu w jednej kobiecie. A co się stało? Generalnie potem mi uciekła. No powiedziałem, że uczę uwodzenia. Idiota, nigdy się nie nauczę, żeby kłamać. Powiedziałem, że uczę uwodzenia i się zaczęło wtedy psuć, tak w skrócie mówiąc. I generalnie uciekła. Także nie mam do niej kontaktu, pamiętam <laughs> tylko, jak ma na imię. Ale ta relacja z tą kobietą dała mi to, że przez następny tydzień same dziewczyny się do mnie odzywały i po prostu działy się cuda wokół mnie. Taką energią byłem osaczony, pozytywną. I widzicie, nie chodzi tu o to, że musiało dojść do końca, że musiałem tę kobietę zdobyć. To absolutnie nie o to chodziło. Tylko po prostu byłem przy wodopoju, z którego się dostatecznie napiłem i poszedłem dalej w podróż, jaką jest moje życie. I właśnie o tej energii mówiłem, żebyście Wybierali te kobiety do takich relacji, które naprawdę was stymulują. Więc jeśli nie macie dostatecznego skilla, to takich kobiet nie posiądziecie, ale będziecie czuli, że się da. Będziecie czuli jakąś drogę, jakiś smak takiej kobiety, takiej relacji, prawdziwą tą stymulację. Bo w związkach, w których jest miłość, a takich związków jest bardzo mało, mały procent, i w których jest ta taka podwalina pod związek prawidłowa, to tam też to jest cały czas, że na siebie tak działają i sobie dużo dają, inspirują się wzajemnie i wiecie, jak wyglądają osoby, które są zakochane, po nich to widać. Ale niestety wiele związków jest opartych w strachu przed samotnością i po prostu tam tego nie ma i ci faceci wiecznie gdzieś tam się rozglądają jak wygłodniałe psy, dingo na pustyni. To jest ich życie, ich wybór. Przerabiałem wiele pracy z takimi facetami na konsultacjach i na szkoleniach, którzy są ustatkowani, mają w życiu wszystko, prócz tego, że nie mają skąd brać inspiracji, ciągle są w poszukiwaniu jakiejś relacji, nawet jak mają żonę, ciągle szukają jakiejś relacji gdzieś na boku, z której mogliby pić to paliwo. I o to mi właśnie chodzi. I tego uczucia powinniście w życiu szukać. Idźcie na imprezę, idźcie się przejść, zagadajcie do takiej dziewczyny, dajcie sobie szansę. No, na najlepszego i subskrybuj, jeśli pierwszy raz jesteś na tym kanale, daj lajka, jeśli chcesz sprawić mi przyjemność i aby ten film dotarł do większej ilości ludzi. No i co? Widzimy się wkrótce. Najlepszego.